Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Wczoraj bardzo późnym wieczorem upiekłam szarlotkę. Zaraz będę ją... Nie, dobra, czekajcie, wiecie co, muszę tutaj obkroić te brzegi. Jeżeli będzie dobra, to w opisie zostawię Wam przepis. A jeżeli w opisie przepisu nie będzie linku do przepisu, to znaczy, że nie wyszła. Ale chyba będzie ok. Przynajmniej taką mam nadzieję. Ostatnio robiłam szarlotkę bez budyniu, taką najzwyklejszą na świecie i wszystkim bardzo smakowała. Więc tym razem postanowiłam zrobić z budyniem. Zaraz ją rozkroję, zobaczę, jak wygląda w środku. No, wygląda bardzo ładnie. Kto chce szarlotkę?
Ja.
Wszyscy. Róża też.
<laughs> Róża nie może.
Zobacz.
O.
Tutaj.
Ale że szarlotka to wszyscy słyszą, nie? A jak skończycie grać, to cisza i każdy udaje, że nie słyszy.
<laughs> Właśnie teraz miałem mówić, nie? Że tylko powiedziałeś, że szarlotkę i ja słyszę, Dawid biegnie z góry, nie?
No. A skończyć grać? No.
A jakbyśmy go wołali, to pff, gdzie to?
Ale naprawdę.
No.
Szarlotkę to słyszysz, nie? Ale Dawid, chodź mi pomóc, to nie.
Ale mówiłaś?
Chcesz szarlotkę?
Ale mówi, mówiłaś, że, że, że...
No już, już nie ściemniaj, nie ściemniaj. <laughs> Nałożyć ci?
Ale, ale nie, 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 bo ty, ty mnie wołałaś? No?
Nie, ja krzyczałam, kto chce szarlotkę.
Aha, no, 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 chciałem. Ten kawałek jest większy od tych.
Wiem, krzywo mi wyszło, ale to nic. Dobra, w opisie zostawię Wam przepis, bo ona jest przepyszna. Wiecie dlaczego? Tak, tutaj jest budyń, budyń wiadomo, że jest dobry. Tutaj y, jest ta masa z jabłek i do niej w ogóle nie dodaje się cukru, tylko sam cynamon. No więc ona po prostu nie jest słodka, jest taka lekko kwaskowa, a ciasto jest słodkie i po prostu to połączenie smakuje genialnie. Także bardzo, bardzo polecam. Cieszę się, że mogę Wam polecić. Cieszę się, że wyszła.
No świetna.
Dobra? Świetna, nie?
Róża.
No.
Super wyszła. Właśnie zrobiłam sobie kawkę, to już jest moja druga dzisiaj, ale ja się strasznie nie wyspałam, <laughs> więc po prostu muszę się drugą kawą dzisiaj poratować. Dzisiaj, za chwilkę, dzieciaki już się, chciałam powiedzieć, dzieciaki się szykują, no tak, Róża się szykuje sama na pewno. <laughs> Róża już czeka, siedzi sobie w wózku, Dawid się ubiera i wychodzimy na zakupy. Dzisiaj idę na polowanie, idę do charity shopów i mam nadzieję, że coś fajnego tam kupię. Co chcielibyśmy kupić? Przede wszystkim ubrania dla Róży, bo tego najbardziej brakuje, no i jakieś fajne książki dla chłopaków. Ale jeżeli trafi się jeszcze coś innego fajnego, to oczywiście kupię, pokażę Wam potem, nie wiem, czy w oddzielnym filmiku, czy tutaj we vlogu, nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie, idziemy na spontan jak zawsze. I jak wrócę do domu, to pokażę Wam, co kupiłam wczoraj dla Róży, bo kupiłam jej naprawdę cudowną kurteczkę, ale nagrywałam to do vloga, który pojawił się na kanale przedwczoraj. I po prostu musiało mi się włączyć w trakcie nagrywania, bo nie miałam tego nagranego. Zobaczyłam dopiero, jak montowałam filmik i stwierdziłam, że pokażę Wam to w następnym vlogu, więc pokażę Wam to dzisiaj. Ostatnio farbowałam włosy, w ogóle zobaczcie, one mi teraz odrastają. Zaczęły mi odrastać, ja tutaj byłam łysa, a teraz to wszystko, co tutaj rośnie, to są nowe włosy. Pokażę Wam, jaką farbą pofarbowałam włosy. No ale to jak wrócimy. A na razie idziemy, bo już dzieciaki czekają ubrane, więc nie chcę, nie chcę, żeby się nudziły i denerwowały. Więc dobra, lecimy. Hej! Hej, łysolku! Jeszcze czapeczkę trzeba założyć, tak? Potem jak wrócimy, to też pokażę Wam fajną przesyłkę z czymś dla Róży. To jest w ogóle piękne, cudne i wspaniałe, także muszę Wam pokazać. Ale to wszystko jak wrócimy, a teraz już jedziemy. Tylko musisz turbanik założyć, nie? Weźmiemy kocyk też na wszelki wypadek. Tak? I jedziemy.
To jest czapka.
<laughs> Małą wożę już właśnie w tej spacerówce, bo ona chce cały czas siedzieć. Cały czas chce siedzieć i nawet tak się specjalnie do przodu wychyla, więc już ustawiłam tutaj i niech sobie siedzi. A jak się zmęczy, no to ustawię po prostu, żeby była tak bardziej należąco. Dawid gotowy? Ale czapeczkę bierzemy inną, wiesz? Weźmiemy, weźmiemy czapeczkę taką yy, bardziej cienką. Zawiążę. Dawid chciał pokazać, że ma nowe buty. Słuchajcie, nowe buty to teraz jest wydarzenie po prostu na skalę światową, bo, <laughs> bo przez lockdown yy, Dawid bardzo długo chodził w takich rozwalonych, już ledwo zipiały te buty. A ja już je pokazywałam we vlogu. Nie oglądasz moich vlogów, to nie wiesz, ja już pokazałam je. Pokazywałam wszystkie zakupy z Primarka.
To ja będę musiał oglądać.
No to zacznij oglądać, widzisz, bo ja już je pokazałam.
Tak. Tak, jak wrócimy, to już będę tam.
No, musisz nadrobić zaległości.
Tak, ale tego jest mnóstwo. Ale wszystkich to nie będę oglądać, takich, takich wiesz, no. No wiesz.
Nudzą cię moje filmiki. Nie no, spoko, nie no, spoko.
Nie, no taki na przykład z makijażem!
<laughs> Wiem, żartuj.
Czy coś?
A, i z ciuchami, no, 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 no. Dobra, lecimy, nie? Bo Róża się zgrzeje. <laughs> A masz kurtkę brudną. O, obtarłeś się o coś.
Tak.
Mała się rozwaliła bokiem. <laughs> Ona tak lubi sobie boczkiem usiąść. O, są kaczki.
No, jest jeszcze.
No.
O, chyba jakieś gody mają.
Co to znaczy?
Że chcą się rozmnażać.
Dlaczego? A dlaczego tak myślisz?
Bo jest wiosna. No bo dziwne odgłosy wydają. Idziemy sobie właśnie przez park. W sumie myślałam, że będzie cieplej. Jest, jest dość chłodno, no nie?
Jest do...
No, jest zimno. Zimno.
Jest zimno.
No, nie za ciekawie. Ale będziemy przynajmniej mieli spacerek na świeżym powietrzu. Gdzieś w mieście pewnie spotkamy się z Łukaszem, bo on pojechał z Bartkiem kupić buty. Byli w T K Maxie, ale nic nie było. <laughs> To znaczy były fajne buty, ale nie było w rozmiarze Bartka, czyli standard. <laughs> A oni chyba teraz właśnie, właśnie już pod, pod poprzednim vlogiem e, pisałam e, z jedną dziewczyną. E, pozdrawiam przy okazji, bo często u mnie pisze w komentarzach. I doszłyśmy do wniosku, że po prostu na bank oni muszą chcieć się pozbyć tych starych kolekcji i dlatego teraz jest wszędzie taka lipa. Bo ludzie tak czy inaczej wyszli robić zakupy, ruszyli szturmem na te sklepy, no bo po tylu miesiącach wiadomo, że jakichś tam rzeczy brakuje, coś trzeba kupić. No i myślę, że jak już wyprzedadzą te stare kolekcje, to dopiero wtedy rzucą coś nowego na półki. No, zobaczymy. No najważniejsze, żeby te buty kupili, bo kupowanie dzieciom butów przez internet to jest, <laughs> to jest masakra, szczególnie jak im ciągle rosną nogi i nie wiadomo, jaki mają rozmiar. Dawid w ogóle ma trzydzieści sześć już, on ma osiem lat i ma stopę numer trzydzieści sześć, ja mam trzydzieści osiem. <laughs> Także ja obstawiałam, że może mieć trzydzieści cztery, może trzydzieści pięć, a tutaj okazało się, że trzydzieści sześć już ma. Słoneczko powoli wychodzi i myślę, że może będzie troszkę cieplej. Bo na razie jest taki, ten, ten wiaterek taki jakiś mroźny jest. Nie jest mocny, ale taki aż, aż zęby bolą.
Kaczka.
<laughs> Zimno.
Kaczka.
Kaczka, o. Dobra, a teraz tak, prawo czy lewo?
E,
Hmm. Chyba prawo, co?
lewo.
Albo zrobimy kółeczko.
Lewo.
Dobra, tam jest jakiś second hand. Jakaś prześliczna. Ale za mało. A my już jesteśmy w domku. Wyjechałyśmy wózkiem, a wróciłyśmy autem, tak? A tobie się tu nieźle szaliczek przekręcił całkiem odwrotnie. Wszystko poślinione masz. Co tak nie masz humorku? Co się dzieje? Bo mało ciuszków mama ci kupiła, nie? No niestety, nie było dużo fajnych rzeczy.
Ogarniam właśnie pranie i zobaczcie, mam tutaj znowu kolejną stertę ciuchów, z których róża już wyrosła. Tutaj mam jeszcze takie bluzy, które są już naprawdę na maksa przymaławe, ale na razie je zostawiam, bo jeżeli oglądaliście wczorajszego vloga, no to widzieliście, że nie udało mi się dostać żadnego dresu ani żadnej bluzy fajnej, więc na razie jeszcze to zostawię, no jeżeli będzie taka potrzeba, to jeszcze je założę. Jeżeli ktoś byłby ciekawy, jaki teraz kolor mam na głowie, no to właśnie jest to taka farba marki Schwarzkopf i nie mam pojęcia, czy ona jest dostępna w Polsce. Ja ją w sumie widziałam pierwszy raz. Wybrałam sobie odcień gorzko-słodkiej czekolady. Zrobię Wam teraz taką bardzo szybką recenzję, więc tak, ona bardzo szczypała mnie w głowę. Na początku jak ją nałożyłam, to po prostu myślałam, że od razu ją będę zmywać. Później to szczypanie przeszło. Ubrudziłam się oczywiście nią na czole, ale bardzo łatwo się to zmyło i nie zostały mi plamy, także jestem zaskoczona, bo ta farba, ona jest ogólnie mocna, jest z amoniakiem, więc spodziewałam się, że będzie problem z domyciem skóry głowy, a okazało się, że jednak nie. Więc byłam bardzo mile zaskoczona. No i kolor na razie, na razie myłam głowę tylko raz, w sumie kolor się nie wypłukiwał, nie widziałam, żeby leciała jakaś brązowa woda. To się często zdarza w przypadku takich farb właśnie bez amoniaku. No i kolor jest praktycznie taki jak na zdjęciu, bardzo ciemny brąz, ale jednak nie jest to czarny, jest brąz. Pod słońce widać, że bardzo ładnie właśnie ten, ten brąz przebija, że jest taki żywy, soczysty. No jak na razie polecam, a co będzie dalej zobaczymy. No i te siwe włosy mi przykrył bardzo dobrze, chociaż farbowałam oczywiście to siwe miejsce dwa razy. Także myślę, że mogę Wam polecić. Pokażę Wam te rzeczy z lumpeksu, których nie pokazałam Wam w poprzednim vlogu, bo mi się to po prostu nie nagrało. I pierwszą rzeczą jest taka jeansowa kurteczka. Mała wygląda w niej po prostu cudownie. Pokażę Wam na zdjęciu, gdzieś tutaj zaraz wrzucę zdjęcie, bo zrobiłam no po prostu tak słodko. I powiem Wam, że nie byłam tak do końca przekonana do kupowania ubrań dla Róży w lumpeksie. No miałam trochę takich obiekcji, ale kiedy zobaczyłam tę kurteczkę, <laughs> no to stwierdziłam, że mam już gdzieś to, że ktoś wcześniej te ubrania nosił, po prostu przecież zawsze można je wyprać w jakiejś wysokiej temperaturze. Poza tym te nowe rzeczy, które kupujemy z sieciówek, one też są, wiecie, produkowane w jakichś okropnych warunkach. Trzeba je wyprać, zanim się je dziecku założy. Do ich barwienia używane są czasami jakieś takie nieciekawe chemikalia. Wiecie, o czym mówię, na pewno wiecie, o co mi chodzi. No więc już w tym momencie naprawdę nie mam z tym problemu i jak wiecie, dzisiaj też byłam na zakupach w lumpeksie. Ta kurteczka kosztowała nie wiem ile, dwa albo dwa pięćdziesiąt, coś koło tego. I tutaj mam też sweterek, ten sweterek jest większy, taki biały. Chyba ta kurteczka jest z Marks and Spencer, a, a ten sweterek nie wiem skąd. On też był bardzo tani, też kosztował coś około dwóch funtów. Takie tutaj są ceny tych ubranek dla dzieci. I te ubrania mam już wyprane, ale pokażę Wam też, co kupiłam dzisiaj. No i nie jest tego zbyt dużo. Kupiłam sobie książkę, ona jest dla mnie. Family Secrets Can Be Deadly. <laughs> Zapowiada się fajnie. Ja lubię takie thrillery, kryminały, jakieś takie książki właśnie z nieoczekiwanym zakończeniem. Takie czytam najchętniej. W ogóle te książki kosztowały funta. Każda z nich kosztowała funta.
W lumpeksach tutaj, ja mówię cały czas lumpeksy, ale to są charity shopy, czyli takie sklepy, z których dochód ze sprzedaży jest przeznaczony na jakieś, no na przykład na chore dzieci, na zwierzątka, na leczenie ludzi, którzy mają raka. Książek są po prostu całe półki, więc słuchajcie, jak ja weszłam, ja ogólnie kocham książki, ja uwielbiam czytać, Bartek też uwielbia czytać, Dawid już teraz też i po prostu dla mnie te charity shopy <laughs> z książkami to jest istny raj, ja najchętniej wykupiłabym wszystko, tylko nie wiem, gdzie bym to potem trzymała, także na spokojnie dzisiaj kupiłam tylko dwie książki i tam wzięłam dla Bartka. Bartek musi sobie ogólnie sam pójść i wybrać książki, bo też jest ich bardzo dużo i te książki dla dzieci często kosztują nawet tylko pięćdziesiąt p, także ceny są naprawdę zabójcze, zabójcze po prostu, no. A jeżeli chodzi o ubranka dla Róży, to niestety mam tylko dwie rzeczy, ale myślę, że całkiem fajne. Pierwsza to jest jeansowa koszula, ona będzie w tym momencie na Róży za duża, ale słuchajcie, jak w lumpeksie jest coś fajnego, to trzeba kupować i po prostu niech sobie poleży. Cena funt pięćdziesiąt, no cena dosłownie śmieszna. O i zobaczcie, tutaj na przykład jest Blue Cross for Pets, czyli tutaj dochód ze sprzedaży tych rzeczy idzie na zwierzątka. I wiecie, co jest najlepsze, że ja również będę mogła zanieść do takiego charity shopu ubrania, których już Róża nie nosi. Też jakieś moje rzeczy, te, które, wiecie, dostaję do filmików, mierzymy i potem niektórych nie chcę sobie zostawiać, a nie mogę ich odesłać i się tego cała masa zbiera. I tutaj mamy drugą kurteczkę. A jeżeli chodzi o Polskę, to słuchajcie, w Polsce nie jest tak łatwo dać, oddać ubrania, czy jakieś tam zabawki, na przykład do domu dziecka albo do domu samotnej matki, bo niektóre z takich placówek w ogóle nie akceptują rzeczy, które są już używane. To nie wygląda w ten sposób, że pakuje się wszystko w worek i po prostu się tego pozbywa. I tutaj mam kurteczkę, która kosztowała funta dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona jest od trzech do sześciu miesięcy, ale jest dość duża, więc myślę, że na Różę będzie dobra. Ona jest też z Marks and Spencer. Widziałam teraz, były w sklepach bardzo podobne kurteczki. No ona aż tak bardzo mi się nie podoba, ale stwierdziłam, że za dwa funty kupię i będzie miała teraz na wiosnę. Jeżeli oczywiście trafię na coś fajniejszego, to kupię też. <laughs> Dobra. Chłopaki byli w tym Primarku, te rzeczy muszę wyprać. Chłopaki byli w Primarku, kupili Bartkowi buty i w Primarku była wielka dostawa, są nowe ubrania dla dzieci, więc pewnie w przyszłym tygodniu sobie pojedziemy, tym bardziej, że Łukasz ma teraz tydzień wolnego, bo w jego pracy jest shutdown, więc no, spodziewajcie się kolejnych vlogów z zakupów. Mam nadzieję, że takie vlogi lubicie. I teraz najlepsza, najpiękniejsza rzecz na sam koniec. Mam tutaj przesyłkę. Wiecie co? Ja już sobie ją tutaj rozpakowałam. Teraz Wam robię unboxing, ale ja już wcześniej rozpakowałam te rzeczy. I to tak ładnie wygląda, że było mi szkoda po prostu <laughs> widzieć. Ja uwielbiam takie piękne rzeczy, tak ładnie zapakowane. Dobra, tutaj mamy karteczkę. To są opaski na główkę dla Róży, zrobione przez Natalię. Natalia mieszka w Anglii i sama robi takie właśnie wstążki. Ja po prostu uwielbiam, jak Róża ma na głowie jakąś wstążeczkę albo opaskę, ale teraz w sklepach nie było zbyt dużego wyboru, no i wcześniej był lockdown, no to w ogóle kupowanie takich rzeczy gdzieś tam stacjonarnie nie wchodziło w grę. I zobaczcie, jakie one są piękne. Najlepsze jest to, że ta różowa wstążeczka idealnie pasuje do ubranka, które kupiłam ostatnio dla Róży w Primarku. Nie, nie w Primarku, w T K Maxie i jest wykonana z bardzo podobnego materiału, więc to razem wygląda tak świetnie. Na pewno w kolejnych vlogach zobaczycie. Aha, i w ogóle Natalia jest dostępna na Facebooku, Instagramie i na TikToku. Możecie sobie ją znaleźć, ale ja Wam też linki podam tutaj w opisie pod filmikiem. Do TikToka chyba nie będę mogła dać, bo nie wiem, czy mogę wejść na TikToka nie mając TikToka. Nie wiem, sprawdzę to. Ale jeżeli macie TikToka, to możecie sobie Natalię wyszukać. I tutaj mam jeszcze takie wstążeczki, dwie są takie same, tylko w innym kolorze. No i ta jest cudowna, ta z kurczaczkami to jest po prostu mm, cudeńko. Jeżeli chodzi o gumki, to one są bardzo, bardzo rozciągliwe. Zaraz Wam tutaj to postaram się pokazać jedną ręką. O, zobaczcie. I w żaden sposób dziecka nie uwierają. Więc no, ja naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Ja oczywiście teraz będę zakładać Róże na główkę, te kokardki, ale jak podrośnie, no to będę nimi związywać kucyk i to też będzie wyglądało tak słodko i cudownie. Kocham takie rzeczy, naprawdę kocham, no coś pięknego. Właśnie dlatego chciałam mieć tak bardzo córeczkę, żeby móc jej takie rzeczy zakładać. No i jeżeli chodzi o jakość, to zobaczcie, to jest wykonane naprawdę bardzo ładnie, bardzo starannie, także ja polecam gorąco. Linki do profili Natalii macie w opisie. I tutaj jeszcze macie e-mail do Natalii, no i jej strona natallycrafts kropka co kropka U K. Ja to wszystko zostawię Wam w opisie. A dzisiaj już żegnam się z Wami, jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.